Uszaki bzowe, zwane uszami Judasza, możemy spotkać na drzewach liściastych. Najczęściej rosną na bzach, ale spotykamy je także na klonach czy olchach. Często rozwijają się wśród mchów, lubią wilgotne środowisko i tworzą kępy owocników. Rosną w ciągu całego roku, nawet jeśli zima jest łagodna. Uszak, czyli Auricularia judae, jest grzybem o chrząstkowatej konsystencji. W Europie jest rzadko zbierany, za to jest ceniony w kuchni chińskiej i japońskiej. Jest tam grzybem jadalnym i leczniczym. Potwierdzona jest jego skuteczność w obniżaniu objawów cukrzycy i cholesterolu. Jego handlowa nazwa to grzyby mun, czyli tak zwane grzybki chińskie. Są to takie same grzyby, jakie możemy znaleźć w naszych sklepach. Ale zamiast iść do sklepu, możemy iść do lasu, nazbierać świeżych grzybów. Uszaka bzowego w kuchni możemy przygotować na wiele sposobów. Najprościej przygotować go jako danie z ryżem. Może stanowić ciekawą alternatywę jako zamiennik mięsa. Ryż z uszakiem bzowym. Potrzebujemy woreczek ryżu, jedną paprykę czerwoną, dwie duże marchewki, dwa ząbki czosnku, sos sojowy i pół godziny wolnego czasu. No i oczywiście garść uszaków bzowych. Niezbędny będzie także dobry olej roślinny. Ja użyłem oleju arachidowego. Uszaki dokładnie myjemy pod bieżącą wodą. Następnie wrzucamy do lekko osolonej wody i gotujemy. Oskrobaną marchewkę kroimy w słupki lub coś, co te słupki przypomina. W międzyczasie uszaki już gotują się około 5 minut. Możemy je zalać zimną wodą. Po ugotowaniu o połowę zmniejszyły swoją objętość. Teraz czas na paprykę. 2/3 zostawiam i kroję w cienkie paski. Przy okazji obieram też czosnek. Wykorzystamy go później. Do wrzątku wrzucam woreczek ryżu.
Ryż już powoli nabiera miękkości, a w międzyczasie możemy rozgrzać nasz olej. Ja wybieram olej arachidowy, ponieważ idealnie oddaje smak kuchni dalekowschodniej, ale nasz olej słonecznikowy też będzie dobry. Wyciągam jeszcze nieco twardawy ryż i po odcieknięciu wody wsypuję go na rozgrzany olej. Pozwalam, aby ryż wchłonął nieco aromatu z oleju. Dodaję świeżo wyciśnięty czosnek oraz pokrojoną w słupki marchewkę. Całość duszę pod przykryciem około 5 minut. Następnie dodaję paprykę i ponownie duszę pod przykryciem około 5 minut. Na koniec dodaję nasze uszaki bzowe. Całość obficie podlewam sosem sojowym. Dusimy tak jeszcze około 5 minut i w razie potrzeby podlewamy sosem bądź wodą. Na ostatnie 5 minut zdejmujemy pokrywkę, żeby ryż nieco odparował. No i koniec. Mamy gotowe danie bez mięsa. Za to z jak ciekawym zamiennikiem. Smaczne, zdrowe, pożywne i szybkie. Przedstawiony przepis to jedynie baza do dalszego eksperymentowania. Zamiast papryki możemy dodać na przykład kiełki bambusa. Całość możemy posypać świeżo posiekaną kolendrą. A tak się prezentuje gotowy ryż z uchem Judasza. Tymczasem polem lasem. Do następnego. Cześć!